No nie za dobrze. Nie za dobrze. Czyli od tego skręcenia.
No.
Siemanko wszystkim, tu Michu. Jesteśmy dzisiaj na pokładzie BM-ki. Trzeba coś z BM-ką podziałać, bo coś chyba żeśmy źle złożyli w tym zawieszeniu, bo coś tak śmiesznie strzela, skrzypi jak na maksymalnym skręcie kół. Jeżdżę, więc jadę teraz do Pawieła na stację diagnostyczną, na szarpaki, zobaczyć, gdzie jest problem i co takiego się dzieje z samochodem. Start BM na zimno. Ua, 300 przebiegu. Trzeba będzie cofnąć 200, żeby to dobrze wyglądało. <laughs> No dobra, jedziemy w teren. W BMC też będziemy mieli na pewno do naprawy coś, co jest zawsze bolączką w BMW, czyli pompa paliwa, nie? Czyli jak to teraz jest ponad pół baku, to jest spoko, ale jak mi zejdzie na ćwierć, to potem już nie schodzi niżej ten pływak, a paliwo ubywa, bądź go tam nie ma, bądź pompa go nie bierze i auto gaśnie w trakcie jazdy, więc klasyczną naprawę będziemy musieli zrobić. I cyk, jesteśmy, słuchajcie, pod stacją. Teraz wjedziemy na szarpaki i będziemy szukać, co tak strzela. Tak w ogóle to są chyba ostatnie chwile tego wnętrza jeszcze w całości, bo już przyjechał do mnie fotel, który zamierzam wsadzić, także lada moment przechodzimy w tryb wyścigowo-rajdowy. Wjadą tutaj już pasy, kubły, wyrzucimy tylną kanapę i będzie tak trochę inaczej. Teraz to jeszcze, wiecie, zimno, grzane dupki i tak dalej, wszystko fajnie, ale naprawdę fajny fotel wyrwałem, który kiedyś mieliśmy w E36, czyli Mirko S 2000, taki z uszami, już się w zasadzie nie mogę doczekać, aż go wsadzę do auta.
Mam joystick od dołu, no.
Ua. Kurwa, tutaj to jest kanał, schodzi się piętro niżej, a nie.
No.
No.
I co? Z lewej to słychać bardziej czy z prawej?
Nie no, z obu.
Z obu.
Z obu.
Czekaj, najpierw byśmy nie pobujali może, co?
No? O kurwa, jaki ty siła, czy jesteś, co auto podnosisz? Superman normalnie, kurwa. Jeszcze mi tu coś zobaczy.
Wiesz co? Bardziej byś skoczył na górę i kręcił kierownicą.
No?
Lewa, prawa.
Czekaj, coś mi tu sieknie? Coś mi się tu poci.
No coś ci tu ciecze. Czekaj, świecę.
Coś mi się poci przy skrzyni. Znaczy niedawno wymienialiśmy olej w sumie.
I tu jest coś przy czujniku bardziej mokro, wiesz?
Te?
Ale nie wiem czy nie, czekaj, to od góry idzie bardziej.
Ua. A stoi? Nie, no stoi tak A tu nie spod samego korka?
Nie, to jest...
Nie.
Nie, z góry.
Bardziej zalewowy, ale bardziej jeszcze jest mokro tutaj, widzisz, przy tym czujniku.
No. No ładnie. A wymienialiśmy olej niedawno, nie? Spoczko. No dobra, czyli mówisz, żeby co? Żeby pójść na górę i potem...
Idź na górę i pokręcić lewo prawo.
A czy ty zwróciłeś uwagę na mój przepiękny tutaj wydech? Zobacz ten kąt tutaj, jak te spaliny.
To jest podobne jak u mnie w CRX-ie kiedyś.
Tu zachodzi zjawisko odbicia fali.
<laughs> Tak, tutaj ja też lubię.
<laughs> Stąd ta moc.
A czekaj, tu z tyłu, aha, tu masz ten tylny
Stąd ta moc. Tam... Tu mam nowy dyfer mój, tak, przepiękny.
most piękny twój.
I tu mam Energy Suspension, poliuretany, chuj dzikie węże, słuchajcie, ale nie no, podaję jak zły, no nówka sztunia, kurwa, normalnie jak na warsztacie.
Też coś mokry, ale nie no, to chyba tylko z zalewania. Właśnie mi coś strzeliło, mówię, co tutaj? A, mówię, zapomniałem.
Jak na warsztacie zobaczyli, to po prostu nie no, daje radę. Mi się śruba nie podoba.
To u kogo to robiłeś ten defekt?
Na zamówienie, takie od Michała ze Strykowa.
A no coś mogę wziąć.
O, a to jest pompa, widzę. Aha, nie, to jest filtr, a nie pompa. On jest nowy.
Filtr nowy, no.
No dobra, czyli mam iść na górę i pokręcić.
Na górę i pokręć lewo prawo.
No i kręcę.
O panie, o kurde. Tylko ty masz wypierdoloną przekładnię albo końcówkę drążka. I to tak powiem ci fest.
Mówisz? Ale to nie jest ten dźwięk, który teraz jest, nie?
Ty se patrz tutaj, o. Tutaj masz drążek powietrze, nie?
Na ten... No.
Zobaczysz sobie, jak on lata.
No.
Na samym przekładni.
No. No, no, no.
Wiesz?
Rozumiem, że tak nie może być.
To zobacz na drugiej stronie.
No, a z drugiej? No tu nic, a tu? No. Czyli albo drążek, bo to drążek, nie końcówka.
Zaczął drążka.
Drążek albo magiel.
Pewnie tylko przekładnia.
Kurwa, Piotr. I że co, mówisz, że tu? No?
No patrz tutaj w tym miejscu, nie?
No? Cringe, że? O, faktycznie, czyli od tego skręcenia.
No.
Okej, czyli to... Okej, po prostu cała sprężyna się... Okej, bo ona siedzi na dole, się trzyma, na górze się trzyma, ona po prostu się nie...
Tak.
Przy takim skręceniu... A już widzę, jest na tym talerzyku. Ona zamiast się obracać na tym talerzyku, który powinien się obracać, to się obraca cały helper.
Tak, to ona się obraca z helperem razem.
Okej, czyli trzeba by przesmarować pomiędzy tym czarnym pierścieniem na dole, a tym czarnym, co powinien się właśnie obracać, nie?
Tylko byś musiał jakimś takim, wiesz, stałym smarem, wiesz, jakimś towotem czy czymś, nie?
Spoko. Z towotem. No dobra. No dobra, ważne, że to nie jest nic, ale odkryliśmy coś innego ważniejszego w sumie, czyli że przekładnia. Znaczy, myślisz bardziej przekładnia czy drążek?
Nie mam pojęcia. Bardziej trzeba, znaczy na pewno trzeba byłoby wymienić oba drążki, od tego zacząć.
Aha.
I wtedy będzie widać po prostu już, czy jest przy samej wymianie, czy wyjdzie, czy tam jest dalej luz na przekładni, czy nie.
Aha.
Bo luz jest duży. Teraz pytanie,
No, no, no. Nie no, jebitny.
czy sam drążek wystarczy, czy ten.
No spoko. A mówisz, że to się łatwo wymienia przekładnię?
No to się wszystko zmienia, bo jest na wierzchu.
Aha, no to zajebiście, chociaż tyle, nie?
To i nawet jakby podniósł go dobrze.
To nawet dobry ten, bo motyw jest taki, że w tych BM-kach ja mam długą przekładnię, w sensie ruch na kierownicy daje mało ruchu na kołach, a mówią, że się wsadza chyba tam z jakiegoś diesla czy coś i jest dużo szybszy ruch, nie?
A, jest lżejszy.
Dużo większe przełożenie, więc przy okazji można modyfikację zrobić.
No, to można ewentualnie coś podziałać, tak? W miarę jest na wierzchu, także ona tutaj powinna...
No dobra. Oj, coś nam się tutaj leje, słuchajcie. Do odkręcenia kierownicą bez tego, bez włączonej wspomy. No nie za dobrze. Nie za dobrze. Dziwne, że ja cały w to nie jestem, chociaż może jestem, a nie wiem. Szczególnie jest tutaj trochę tak mokrawo, chciałem zauważyć. A co tam? Ale masz lusterko, kurde, jak doktor.
Ja nie mam, to nie moje. Pana Edwarda.
<laughs> Lusterko pana Edwarda. Nie, to nie wnikam ogólnie. He?
Z tego pociekło z przodu.
Podczas tylko tego?
Tak, tak.
Ale tu to mi się na przykład to nie podoba, co się tutaj dzieje. W sensie, tu jest za przeproszeniem upieprzone wszystko w tej skrzyni, nie? Tego czujnika czy coś. Tu widać chyba, że to mis...
Też masz jeszcze jakiś wyciek, tylko to trzeba generalnie wyjebać te osłony.
No tak mi się wydaje, nie? Tak, trzeba by... A to dziwne, bo ostatnio robiliśmy, kurde, sprzęgło. A czy myśmy robili uszczelniacz na... Tak, uszczelniacz na wale chyba robili... Nie, nie robiliśmy.
Nie, to masz uszczelniacz na tym, z przodu masz uszczelniacz wyjebany na kole pasowym albo z miski cieknie, bo tak jest dookoła miski zeżygane, widzisz?
No, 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 widzę, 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 no.
I trzeba byłoby zdjąć tą osłonę i zobaczyć ewentualnie, czy na kole przednim pasowym nie jest mokro.
No. Mhm.
Bo jak jest mokro, to ci będzie zaciągać wszystko do tyłu, nie?
Mhm, no tak, będzie... Nie robiłeś BMek?
Nie robiłem, ja nie lubiłem robić i w ogóle mieliśmy to 39, jak się przekonałem, że
To się przekonałeś do BMek. No. Moi drodzy, podsumowanie dzisiejszego wypadu na sprawdzenie, co tam z BM-ką. Myślałem, że coś prostego i tylko sprężyna. No sprężynę znaleźliśmy, faktycznie strzela. Okazało się, że trzeba ogarnąć coś z maglem, także będziemy działać w najbliższych odcinkach. Prawdopodobnie poszukamy magla krótszego, takiego bardziej torowego, co jest w sumie dobrym rozwiązaniem. Spoko, że się tak w sumie stało, że to wychwyciłem teraz, a nie jak coś się stało gdzieś na torze, co nie? Także działamy dalej z BM-ą. Widzimy się w następnych odcinkach. Do zobaczenia, hej!